W 2004 roku zacząłem myśleć na temat ducha ubóstwa i jak być uwolnionym od tego.
Czy zastanawialiście się, dlaczego ludzie bogaci skutecznie utrzymują swoje bogactwo, a dlaczego ludzie biedni ciągle pozostają biedni?
Duch ubóstwa umiejscowił się w kilku miejscach i zaczął działać na kilku poziomach w naszym kraju i w naszym narodzie. Pierwszy poziom to jest zła teologia. Ubóstwo stało się świętością, a świętość stała się ubóstwem, co jest zupełnie niebiblijne i to nie przynosi żadnego rozwoju ani błogosławieństwa dla nas. I druga rzecz, która była, to filozofia komunistyczna, która przyniosła zniszczenie wszystkiego tego, co jest piękne, różnorodne, możliwe do zdobycia, kreatywne, to wszystko zostało zniszczone. Duch ubóstwa nas zamyka w takim pudełku i sprawia, że my naprawdę nie widzimy tej perspektywy i szerokości. Wszystko jest po prostu spłaszczone, jest płaskie i brzydkie na maksa.
Czy Bóg nie powiedział: błogosławię Ci i daję Ci wszystko, abyś się rozmnażał, panował nad ziemią i czynił ją sobie poddaną. Szukaj po pierwsze mojego królestwa, a ja wszystko Ci dodam. Będziesz miał wszystkiego pod dostatkiem, abyś mógł łożyć na wszelką dobrą sprawę. Czy Dawid nie potwierdza tego w swoim psalmie, mówiąc: nie brak mi niczego, a mój kielich się przelewa?
Bóg nie jest ubogi, ma wszystkie zasoby, ma wszystkie możliwości, ma piękno. My nie jesteśmy w stanie nawet zmierzyć tego, nie jesteśmy w stanie zobaczyć ilości kolorów, nie jesteśmy w stanie zobaczyć ilości struktur, nie jesteśmy w stanie zobaczyć nawet cząstki wszechświata. Widzimy tylko naprawdę niewiele. I my jako dzieci Boże powinniśmy w końcu to zobaczyć, wziąć to i coś uczynić.
Zapraszamy Cię na konferencję Wolność od ubóstwa, na której będziemy mówili i praktykowali, jak brak w Twoim życiu zamienić w nadmiar.
Bo chcemy zmiany w całym narodzie, sposobu myślenia. Z ubóstwa do bogactwa, z braku do wielkich rzeczy, które Bóg ma przez ciebie i przeze mnie, przez nas. Chcemy to oglądać.